Także jestem po operacji laserowej, zabiegu korekcyjnego wzroku. No w tej chwili już sobie odpoczywam, trochę oczy mnie szczypią i rozpierają, bo są takie efekty no, na początku się pojawiają, kiedy przestają leki działać przeciwbólowe. Nie boli to, aczkolwiek to szczypie, więc teraz muszę leżeć i odpoczywać się, regenerować. Ale powiem Wam, że elegancko, kurde, bo już widzę, że jest różnica i jak jeszcze to wszystko zregeneruje, to wzrok będzie żyleta i to bez okularów, także no w pracy, w sporcie, w straży pożarnej i na zawodach będzie mi o wiele łatwiej i wygodniej pracować, działać i robić różne fajne akcje. No, klinika Evita, polecam bardzo, no świetni ludzie, bardzo sympatyczni, wszystko wytłumaczyli. Pani doktor, no cudna kobieta, bardzo, bardzo przyjazna i poświęciła dużo czasu, żeby wszystko właśnie dobrze wytłumaczyć, więc jestem mega zadowolony z tego. No i muszę leżeć teraz, nie odpoczywać się, regenerować, co godzinę kropić sobie. Teraz może zaraz być kryzys, bo tak po 3 godzinach się robi trochę ciężej, ale w sumie luzik, luzik i pozdro 600, idę spać chyba. Yo. Także jest kolejny dzień z cyklu Matrix. Jeszcze muszę być w tych okularach, to znaczy muszę, no po prostu mnie razi wszystko, więc tak sobie jakoś radzę. Ciężko jeszcze oczy się otwiera, ale już coś tam działam sobie i mogę nawet na Messengerze chwilę popisać w tych okularach i coś tam widzę powoli, więc ta ostrość wraca. No i co, czekamy dalej na efekty. Już tak nie boli jak przedwczoraj czy wczoraj, więc o tyle dobrze, już tylko czekam i się regeneruję i kropię cały czas. Potem powiem Wam co dalej. Tak jest. Dzień, chwila, policzę. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. No czwarty dzień po operacji. W sumie trzeci, bo w dzień operacji była 16, więc no taka połowa dnia dopiero była, więc no trzeci, 3,5 dnia po operacji. Oczy już naprawdę świetnie wyglądają. Porównując do tych pierwszych dni, gdzie były napuchnięte i czerwone. No jest super. Już tak nie bolą. O, tu w ogóle jeszcze te śpiochy jakieś będę sobie wycierał. No jeszcze w okularach sobie chodzę. Ogólnie pierwszy tydzień po operacji musi być w okularach. Jeszcze trochę pieką, jak widzę jakieś mocne światło, więc muszę na to uważać. Ale jest naprawdę świetnie, bo w te pierwsze dni no to było ciężko. Ciężko było głównie w dzień po operacji. Leżałem i zdychałem, nie? No piekło trochę, bo taka była, akurat była operacja, był zabieg metodą trochę bardziej bolesną, ale długoterminowo bardziej bezpieczną, więc ją wybrałem, bo wiadomo, musi boleć, <laughs> jak się chce mieć Efekty. No wiadomo, no nie musi boleć, ale akurat przy tej metodzie było wiadome, że tak to będzie wyglądało i się na to zdecydowałem, bo się bólu nie boję. Także jutro mam wizytę kontrolną jeszcze i czekam, aż mi się ostrość coraz bardziej będzie poprawiała. Z każdym dniem widzę coraz lepiej i będę Wam dawał znać, jak to będzie dalej wyglądało. Ja się jaram i widzimy się w kolejnych nagrywkach. Pozdro, vlog matrixowy. Yeah. A teraz Was przeprowadzę przez proces kropienia oczu. Jak to wygląda w praktyce? Kładę sobie tutaj telefon, żebyście wszystko widzieli na tym filmie. Muszę zdjąć okulary i sięgam po swoje krople, które kropię co godzinę. Akurat to są takie co godzinę. Mam też krople, które kropię co 3 godziny. Te nazywają się Hyal Drop. Proszę bardzo, tutaj zdejmuję obudowę ochronną, zatyczkę i już mam przygotowane krople na to, żeby zakropić sobie moje oczy. Więc uwaga, tu się kładę, proszę bardzo, i teraz staram się mieć oczy otwarte. Ja sobie pomagam drugą ręką, aby na pewno ich nie zamykać. Teraz wystarczy wcisnąć sobie tą tubkę i już kropla leci. O, teraz tylko troszkę poruszam powieką, żeby to się rozniosło po oku. No i teraz druga kropla. Uwaga, no ładnie wpadło. Teraz chwilkę poleży sobie, żeby to się wszystko rozniosło po całej gałce ocznej. Także tak to wygląda i tak co godzinkę sobie muszę kropić. Ustawiam sobie budziki, które mnie o tym informują, żebym nie zapomniał, bo idzie o tym nie pamiętać. Człowiek się wkręci w jakieś różne czynności i potem zapomina. Tak to budzik dzwoni za godzinę i o wszystkim pamiętam. Także kolejny vlog z cyklu Mat. Zapraszam na kolejne fragmenty tego materiału. Pozdrawiam serdecznie.
To jest śmieszne, bo sobie wyszedłem na parkour, pobiegać, potrenować sobie troszkę, poskakać i wszystko jest takie piękne. W sensie teraz z tym wzrokiem nowym, lepszym, ekscytuję się nawet takimi pierdołami jak struktura tego drzewa. No, bo wszystko tak dobrze widzę i tak sobie podchodzę w ogóle. I tak patrzę, ale woda piękna się mieni. Jakie FPS, no po prostu to jest, nie wiem, jak jakieś dziecko czuję, jakiś dzikus, który wow, biega i wow, opona! Wow, ale mega! Woohoo! Ale sztos! Dostanę wodą. No tak sobie skaczę po oponach, skakuję, o. Proszę bardzo. I jestem zakochany w świecie. Na nowo. Nowe oczy, nowy wzrok, nowy ja, nowy rok, nowe możliwości. Świat jest piękny. Można sobie wyjść, spojrzeć w niebo, w słońce, w chmury i się napawać tym pięknem. Pozdro. Jest zajebiście, naprawdę. Kurde, pięknie jest, no. Jest moc niedźwiedzi. Ciśniemy po swoje, rozwijamy się. Gadka szmatka, ale no chcę po prostu przekazać, jak jestem wesoły, szczęśliwy teraz, bo to jest niesamowite doświadczenie. Wszystko widzieć! Pozdro!